Witam w odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy przekładać moją podrośniętą lekko chromatopelmę do nowego pojemnika. I tak, co będzie nam potrzebne? No oczywiście chromatopelma w swoim starym, brzydkim pojemniku, w którym nie ma kompletnie pajęczyny, bo nie miała nawet o co zaczepić.
From the east side of America, where we choose pride over character, we can pick sides.
Eee, nowy pojemnik, zdecydowanie większy.
This is us, this is us, this is.
Wentylacja
I live on the west side of America, where they spin lies into fairy dust.
dwustronna, nie ma jej tutaj na bokach, ale wystarczy na pewno jej. I cienka warstwa torfu już wsypana.
We can pick sides, but this is us, this is us, this is.
A ten ptasznik nie potrzebuje zbyt dużo torfu, bo i tak będzie robił głównie pajęczyny.
Don't believe in narcissism when everyone projects and expects you to listen.
A pajęczyny sobie zaczepi o, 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 o właśnie taki kawałek piaskowca. Bardzo mi się spodobał i kupiłem i uznałem, że właśnie dla chromatopelmy będzie idealny, bo ona sobie w tym będzie robiła korytarze i oplecie je na pewno pajęczyną. A dodatkowo, żeby ziemia nie była taka pusta, trochę ścinków bukowych w jedno miejsce, które będzie zraszane, mech. No i jeżeli będzie jeszcze trochę miejsca wolnego, to jakąś sztuczną roślinkę. Mam tutaj bardzo duży wybór, więc może coś tam się włoży. Więc zaczynając, ja tu będę robił ten pojemnik i przy okazji będę mówił jakieś poszczególne informacje o chromatopelmie. Więc tak, mamy pojemnik i zaczniemy od tego, żeby wrzucić tutaj ten piaskowiec. Ja to widziałbym tak, żeby o, to było tak. Tutaj jest jedno wyjście, tutaj drugie, tutaj trzecie, a ta ściana jest pełna i dlatego tutaj zrobimy to mokre miejsce, w którym będzie trochę mchu i będzie można tutaj zraszać. Chromatopelma występuje naturalnie w Wenezueli na terenach stepowych i trawiastych, w których robi właśnie sobie swoje, e, swoje gniazdo pajęczynowe całe i tam żyje. Ogólnie chromatopelma jest ptasznikiem e, nieagresywnym, a przynajmniej rzadko się zdarza, żeby chromatopelmy były agresywne, ale za to wyczesują włosy, włoski parzące, które mogą być problematyczne, jeżeli ktoś ma alergię. Jeżeli chodzi o jad, to jest to słaby, porównywalny z jadem pszczoły, więc też nie ma się zbytnio o co martwić. No ewentualnie jeżeli ktoś jest alergikiem, no to powinien uważać.
Jest to bardzo ładnie ubarwiony ptasznik, jako, jako młody. Zdecydowanie różni się od dorosłego. Dorosły ma barwy niebieskie od nóża, taki turkusowy karapaks i rudy odwłok. Młody zdecydowanie jest inny, mój jest podrostkiem, więc będzie miał powiedzmy taką lekką mieszankę tych barw, ale to zaraz zobaczymy. Co do temperatury, chromatopelmy lubią ciepło, dlatego temperatura za dnia powinna się wahać w granicach dwadzieścia siedem do dwudziestu dziewięciu stopni, a w nocy powinien być spadek do około dwudziestu czterech. U mnie jak na razie chromatopelma nie miała odpowiedniej temperatury ze względu na, na brak w mojej hodowli maty grzewczej lub chociażby kabla, ale dzisiaj o to zadbałem i właśnie kupiłem matę grzewczą po części specjalnie dla niej. Dalej, no wilgotność tak jak, tak jak wspominałem, mała, w pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, dlatego tutaj tylko ten jeden fragment będzie zraszany, w którym jest mech. No i tak tego mchu raczej nie będzie za dużo widać, bo ona to sobie zapajęczynuje wszystko. Tak przynajmniej obstawiam. Więc dobrze, właściwie można powiedzieć, że już skończyłem. Tylko teraz jeszcze spróbuję gdzieś dodać roślinkę. Tutaj sztuczne mam wszystkie, ale może któraś będzie tutaj w miarę pasować. O, może coś takiego gdzieś mógłbym włożyć, żeby ona mogła sobie zaczepić pajęczynę. Chociaż nie, bo tutaj i tak ma wystarczająco dużo miejsc, w których może tę pajęczynę zaczepić. O, mam jeszcze taki kawałek. Oczywiście wiem, że te roślinki sztuczne nie wyglądają jakoś powalająco, no ale zawsze coś tam od siebie dają, żeby, żeby terrarium czy tam pojemnik lepiej wyglądał. I w zasadzie myślę, że to będzie na tyle, bo tutaj nie mam za bardzo co wkładać. Ewentualnie mogę jeszcze poszukać jakiejś roślinki, ale wątpię, żebym znalazł coś niesamowitego. Jeszcze mogę się pokusić o taki kawałeczek. Może, może, może. O, tutaj. O, tak wcisnę. No nie wcisnę go tu. O, tutaj mogę go w ziemię wczepić i niech sobie będzie. No i powiedzmy, że skończyłem. Pokażę od góry. Tak to się prezentuje. Chromatopelma, no myślę, że będzie mogła sobie tutaj być chociaż kilka wylinek. A potem już myślę, że do docelowego terrarium ją włożę.
Czy coś jeszcze o chromatopelmie mogę powiedzieć? W zasadzie chyba wszystkie najważniejsze kwestie poruszyłem. No to może przełóżmy ją. Ogólnie jest jeszcze młoda, więc nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, ale wiem jedno, jest, bywa porywcza i bardzo lubi się wyczesywać. Może się uda to zobaczyć. O, tym razem spokojnie. Postawimy, postawimy obiektyw. Oto i ona. Ostatnio trochę popajęczynowała tutaj, tak jak widzę. I o ile mi nie ucieknie od razu, to zobaczymy, jaka jest porywcza. Potrafi zaatakować. No, o dziwo nie jest agresywna. Czasami jej się zdarzało, że o właśnie, dziabała pensetę. Ale dobra, nie ma co ją drażnić. W sumie wziąłbym ją na jakiś pojemnik, albo chociaż tutaj na przykrywkę, żeby ją pokazać, tylko żeby nie uciekła. O, już ruszyła. Może sama stanie ładnie. O, jeszcze kroczek do przodu. Stój. No, nie do końca mi się to udaje, więc zrobimy przerwę. Dobra, zrobimy jej tak w ruchu. No, niestety dokładniejszego zbliżenia raczej nie będzie. No, barwy jak widać już takie lekko tej, tego niebieskiego nabiera na odnóżach. Odwłok robi się już też powoli rudy, ale teraz, żeby ona mi nie chodziła tutaj tak sama po całym dywanie. O właśnie, teraz zaczęła strzelać włoskami. Spróbuję ją na spokojnie tutaj do pojemnika zapędzić. I niech sobie tutaj sama teraz wejdzie do nowego domu.
Tylko może nie chowaj się tak od razu. No dobra, już nie będziemy jej męczyć. Myślę, że dla niej to jest wystarczający stres. I na tym w zasadzie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Taki na szybko, żeby zrobić dla niej terrarium, bo uznałem, znaczy pojemnik, bo uznałem, że to, w czym teraz była, to po prostu aż się źle oglądało. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka i prawdopodobnie w następnym e, zrobię aktualizację patyczaków, bo działo się naprawdę bardzo dużo. Jedyna moja samiczka złożyła jajka, bardzo dużo jajek i mam bardzo dużo młodych, więc jest co oglądać. I tylko ja to sobie przygotuję i w najbliższym czasie prawdopodobnie będzie nowy odcinek właśnie o patyczakach. A teraz to już będzie wszystko i do zobaczenia.